Już tam, prawda, za nami ruszyła cała flotylla. Documowują kolejne jednostki do tratwy. I ahojci!
Ahoj, ahoj!
Ahoj! I płyniemy dalej, elegancja. Tak. Piękna pogoda, słoneczko. Płyniemy. 19. Flis. O, nawet nasz pontoniarz. O, uwaga, uwaga, żeby wstał, nie? Nie do wody przypadkiem, nie? Nie do wody tutaj. Także, oho. O, ale to żeglarz i wodniak, widać, że równowagę trzyma. Tak, to jest to. Tak, i wypływamy dalej. Czekaj momencik, czekaj, bo prawda, życie jest piękne i muszę trochę posfilmować, burmistrz kochany, prawda, a my, prawda, no nie, no, dzięki ci, dobry człowieku.
Przyszedł ze śmietanką poranną.
I płyniemy dalej, ahoj.